Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi I T w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się problemem takim, że system Marketing Automation został wybrany i wdrożony, miał działać, a niestety nie działa. Dlaczego tak się dzieje? Otóż powodów może być bardzo wiele, ale ja dzisiaj do tego filmu wybrałem konkretne pięć, które najczęściej w naszej pracy z klientami i z tymi systemami spotykamy i które uważam, że w wielu przypadkach mogą naprawdę występować. Można je poprawić dość szybko, tak żeby to narzędzie rzeczywiście działało i zaczęło wspierać Twój proces generowania leadów. Do rzeczy, ruszamy. Problem numer jeden. Brak strategii. Hmm, uwaga, powiedziane dość górnolotnie, ale już tłumaczę, o co chodzi. Brak lejka, brak po prostu pomysłu, jak ci klienci mają się pojawiać w tym systemie, jak my ich potem będziemy edukować i jak będziemy ich kierować do sprzedaży. Oczywiście bardzo często jest wstępny zarys, bardzo często jest informacja, dobra, to tu zrobimy blog, tu będzie lead magnet, tutaj będziemy im wysyłać newslettery i potem przekażemy ich do sprzedaży. Niestety w wielu przypadkach to nie wystarczy. Dlatego widzisz teraz na ekranie link do odcinka, gdzie tłumaczę dokładnie, czym jest marketing automation, jak wygląda ten lejek. Polecam obejrzeć. I teraz uwaga, powinieneś mieć zbudowany lejek tak, że u góry jest tofu, potem w środku jest mofu, na dole bofu, czyli top of the funnel, middle of the funnel i bottom of the funnel. I teraz na podstawie tego lejka bardzo, wbrew pozorom prosto można go odzwierciedlić w Marketing Automation. I już Ci pokazuję. To jest system Marketing Automation. I teraz bardzo ważne jest to, że zanim pójdziemy dalej, to Twoja strona internetowa musi być z tym systemem spięta. Dlatego zaczynamy od tego, że ten system ma być podłączony pod stronę. Proszę bardzo, C R M Wise jest podłączone pod tą stronę. Następnie musimy mieć jakiś element konwersji, czyli jak ten klient ma wejść do naszego świata, jak on ma wejść tak, żebyśmy my mogli zacząć go bardziej edukować. I tutaj z pomocą przychodzą formularze i pop-upy. I teraz należy zbudować formularze, osadzić je na stronie internetowej. Na przykład formularze zapisz się na newsletter, na przykład formularze, które pozwolą pobrać e-booka, zapisać się na webinar. Właśnie widzisz. I teraz dochodzimy do momentu. Wszystko zależy od Twojej strategii, od Twojego lejka. Inaczej będzie ciężko. I teraz generujemy taki formularz i dość prosto osadzamy go na stronie. Jeżeli nie robisz tego samemu, napisz do swojego webmastera, on będzie doskonale wiedział. Nawet ja, tak doświadczony niesamowicie webmaster, totalny amator, potrafię to zrobić, więc to nie jest naprawdę nic trudnego. Jeżeli te formularze osadzisz, to będzie klient potencjalny, oczywiście lead nawet można powiedzieć, mógł spokojnie się zapisać i trafić na Twoją listę. Ale żebyśmy jeszcze pokazali dalej, jak to wygląda, to zobacz, możesz mieć też strony lądowania, czyli jeżeli nie chcesz na swojej głównej stronie osadzać tego formularza, możesz zbudować stronę, która będzie na przykład stroną zapisu na webinar, czy do pobrania e-booka i tam umieścić ten formularz i wtedy on trafi. I teraz zobacz, idąc dalej, mamy tu kontakty i on tu z tego formularza trafi na taką listę. Następnie tutaj w tym narzędziu możemy mu dalej wysyłać konkretne newslettery, czyli w tym narzędziu możemy go zapisać na konkretne akcje. Jeżeli trafił z tego formularza, to może dostać wiadomość tego samego dnia, po dwóch dniach, po pięciu, po siedmiu. Wszystko zależy od tego, jak wygląda Twoja ścieżka nurturingowa, czyli jak ten kontakt będziesz edukować i jakie pod jakimi warunkami on potem trafi na dół lejka, tak żeby można było mu pokazać, jakim produktem naszym rozwiążemy jego problem i żeby się umówił na spotkanie. Oczywiście bardzo duże uproszczenie, ale jeżeli tego nie masz zbudowanego, to nie jesteś w stanie tego odzwierciedlić w narzędziu, więc ono nie będzie prawidłowo funkcjonowało. Lecimy dalej. Błąd numer dwa. Brakuje treści odpowiednio dobranych do etapu lejka. Albo masz ich za mało, albo są nieprawidłowo zbudowane. I już Ci pokazuję. Jeżeli tutaj mamy autorespondery i uwaga, na ostatniej machinie zapytałem marketerów, którzy używają GetResponse'a, ilu używa tej funkcjonalności w systemie GetResponse. I byłem zdruzgotany odpowiedzią. Okazało się, że większość nie używa. A to jest absolutnie kluczowa w mojej ocenie funkcjonalność w tym systemie. Jeżeli oni się zapiszą, to musisz mieć cały szereg konkretnych ścieżek. To znaczy pierwsza podstawowa to właśnie autoresponder. Tutaj umieszczasz wiadomości, które mają się wysyłać. Na przykład zaraz po zapisie, drugiego dnia, piątego, siódmego, ile chcesz. Zobacz, tu masz pokaż więcej dni, aż z tego co pamiętam chyba jest do stu osiemdziesięciu, można spokojnie, e, spokojnie dojść. E, I tutaj umieszczasz wiadomości konkretne, jakie mają się wysyłać. I teraz każdy lead, który się zapisze na Twoją listę, w konkretnym dniu od momentu zapisu dostanie taką wiadomość. I to musisz, absolutnie musisz mieć w swoim systemie ułożone, nie ma innej opcji. I teraz bardzo ważne dalej. Od tego autorespondera, w zależności od tego, na którą wiadomość on zareaguje, Na przykład wyślesz mu wiadomość o systemach C R M i tam będzie link do konkretnych działań, do webinaru, do czegoś. I on się zapisze na ten webinar. To wtedy rusza inna opcja. To się nazywa automation. I tutaj możesz zbudować konkretną sekwencję wysyłania wiadomości. I teraz zobacz, jeżeli triggerem, czyli wyzwalaczem zapisania się na taką właśnie automatyzację jest to, że on kliknął link w wiadomości numer siedem z autorespondera i zapisał się na przykład na webinar, to teraz do momentu tego webinaru bądź wymyślonego przez Ciebie momentu edukujesz go z konkretnych treści związanych z daną rzeczą, na którą się zapisał, czy którą pobrał. I teraz dopiero na końcu tej całej edukacji dasz wybór, albo zapiszesz się na przykład na coś dalej, rozwijając tą wiedzę, bądź na rozmowę z handlowcem, zależy od tych ścieżek, albo wracasz na standardowy autoresponder i dalej podążasz wiadomościami i zobaczymy, w którą stronę pójdziesz. I oczywiście tych scenariuszy można tworzyć X, ale zobacz, jeżeli nie ma numeru jeden, czyli strategii i rozbudowania tego lejka, to nie będzie też numeru dwa, albo treści się wyczerpią, albo będą po prostu nieprawidłowe, bądź użyte za szybko. To też jest bardzo częsty błąd. I teraz uwaga, jeżeli za szybko użyjesz treści, to znaczy lead się zapisze na przykład przez formularz, pobierze e-booka, a ty zaczniesz pisać do niego, słuchaj, bo my mamy świetny C R M, mógłbyś kupić, tu jest link do płatności. <laughs> Oczywiście to lekko przerysowałem. To istnieje olbrzymie prawdopodobieństwo, że on w ogóle na ten zakup nie jest gotowy i to go w żaden sposób nie interesuje, bo on jest dopiero na początku drogi. Z tej strategii, z tego lejka wynikają te treści, które należy potem zbudować, permanentnie też zastanawiać się, jak to ułożyć i tymi treściami żonglować oraz, uwaga, nie zaskoczę Cię pewnie, ale tworzyć nowe. Błąd numer trzy. Brak scoringu. Dokładnie tak. Teraz zobacz. Masz konkretnie rozpisany ten lejek. Jest on odzwierciedlony w narzędziu. Następnie spełniliśmy numer dwa. Mamy świetne treści. Zapisał się na webinar, pobrał e-booka, wysyłamy mu konkretne automatyzacje, ale my w gruncie rzeczy, poza tym, że on po tym chodzi, nic więcej nie wiemy. Scoring tutaj ratuje sytuację. I już Ci pokazuję, jak to działa. Scoring to jest taka punktacja, która przypisuje się w zależności od tego, na przykład jaką drogą przyszedł albo jakie działania wykonywał w związku z nami. Akurat w GetResponse to jest automatyzacja. I proszę bardzo, na przykład tutaj zobaczmy, zapisał się z konkretnego formularza I gdy otworzył dowolny autoresponder, to dodajemy mu pięć punktów, a gdy nie otworzył, to odejmujemy mu jeden punkt. Oczywiście to jest bardzo prosty model scoringu, celowo tak pokazany. Można ten model zmienić. To już zależy od Ciebie. W każdym razie, w mojej ocenie, jeżeli nie będzie automatu, który pozwoli na liczenie i odzwierciedlenie scoringu, co Ci też zaraz pokażę, jak to wygląda na kontakcie, to będzie Ci bardzo ciężko wyłapać, które leady rzeczywiście są gotowe do tego, żeby trafić do sprzedaży. Proszę bardzo, mamy listę i mamy tutaj cykl autorespondera, na przykład tu u mnie siedemdziesiąty dzień. I zobaczcie, scoring jest minus pięćdziesiąt dziewięć. To jest system testowy. Zobaczcie, zmieniono scoring codziennie o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt zmieniał się scoring. Był minus jeden punkt, dlatego że nie odczytałem autorespondera. I on działa w pętli. I teraz, żeby wyłapać takie kontakty, to trzeba stworzyć po prostu segment. A jak stworzyć segment? Wybrać konkretną listę i zaznaczyć daną właściwość. I na przykład zobaczcie, mamy scoring powyżej pięćdziesięciu i jest konkretny segment, na którym akurat w tym przypadku nie ma kontaktów, ale tu trafią wszystkie kontakty, które scoring mają powyżej pięćdziesięciu. Przy moim założeniu to jest na przykład dobry scoring zaangażowanego leada i warto skierować go do sprzedaży bądź na specjalną ścieżkę edukacyjną, żeby sam zapisał się na spotkanie. To już pozostawię punktowi pierwszemu. Numer cztery. Brak testowania i optymalizacji. I co mam na myśli? Otóż bardzo często też spotykam się z sytuacją, że jest numer jeden, jest lejek, jest jakaś strategia sensowna, jest numer dwa, czyli mamy treści, nawet trzy scoring, którego zbudowanie to jest często kilka tygodni albo nawet miesięcy, bo ileś tych iteracji musi być. Natomiast testowanie i optymalizacja to jest codzienność w tym narzędziu. Dlaczego? Dlatego, że tutaj trzeba cały czas podważać pewne działania, cały czas sprawdzać, jak działają autorespondery, cały czas również sprawdzać, jak działają automatyzacje. Zobaczcie, jeżeli my mamy taką automatyzację, proszę bardzo, na przykład mocna sekwencja B O F U, to my tutaj jesteśmy w stanie zobaczyć, ile i których kontaktów było. I teraz zobaczcie, na przykład raportowanie autoresponderów. Bardzo często spotykam się z tym, że autorespondery zostały ustawione x czasu temu, kilka miesięcy temu. No przecież autorespondery są podstawowe, my się tu koncentrujemy, wiesz, na generowaniu M Q L-ów, czyli my mocno koncentrujemy się na tym, żeby robić automatyzację już do tych, którzy odchodzą na różne ścieżki.
I to może być błąd, bo może ich dużo mniej odchodzić. I teraz zachęcam gorąco do testowania różnych rozwiązań, do sprawdzania, do optymalizowania. Zbuduj tu raporty, ustaw prawidłowe, sprawdzaj, jak działają autorespondery w czasie, ile było otwarć, kliknięć, ile było dostarczonych. Sprawdzaj, czy one rzeczywiście dzisiaj działają. Zobacz, jak to wygląda też, jeżeli chodzi o wysyłanie wiadomości z automatyzacji. Zobaczcie, ile automatyzacji, jaki był współczynnik dostarczalności, współczynnik zwrotów, ile rzeczywiście zostało wysłanych tych wiadomości, czy były jakieś zgłoszenia spamu. To jest bardzo ważne. Następnie śledź te wszystkie listy i w zależności od tego, co się dzieje na tych automatyzacjach i autoresponderach, cały czas testuj i optymalizuj. Tak samo scoring. Dlaczego? Może się okazać, że jak scoring jest za wysoki, to nagle brakuje leadów, a okazuje się, że pięć siedem punktów pod twoją za wysoką granicą są gotowe leady do tego, żeby stworzyć działania sprzedażowe. I odwrotnie, jeżeli scoring będzie za niski, to okaże się, że ty do działu handlowego wysyłasz niegotowe do procesu sprzedaży leady. I to też jest poważny problem. Dlatego zachęcam gorąco. Testuj, sprawdzaj, optymalizuj, poprawiaj cały czas. Błąd numer pięć. Błąd numer pięć wynika trochę mocno z poprzednich, ale to jest to, że nie ma dobrego połączenia marketing automation i C R M-a. Marketing automation sobie, C R M sobie, a leady o zgrozo przekazywane Excelem. Generowany Excel z marketing automation, wysyłany do sprzedaży, no i czekamy, co się wydarzy. I niestety może się okazać, że nic ciekawego. Dlatego polecam zadbać o to, żeby połączyć marketing automation z C R M-em. Zależy, jaki masz C R M. Sprawdź Zapiera, sprawdź Make'a, sprawdź może w GetResponse są czasem konektory do niektórych C R M-ów. Zobacz, jak to połączyć. Zaprojektuj, które dane z tym leadem powinny przechodzić do C R M-a, które są dla Ciebie ważne. Czy źródło, skąd się pojawił, czy liczba wiadomości, czy co konkretnie go interesowało, czy był na webinarze, czy pobrał e-booka. To naprawdę zależy. Ja dzisiaj nie zrobiłem materiału o całym marketing automation, więc wielu obszarów nie poruszyłem. Starałem się koncentrować po prostu na tych pięciu rzeczach. Więc zadbaj o to, żeby było dobre połączenie, żeby mieć też wiadomości potem z C R M-a, co się z tymi leadami działo. I uwaga, bardzo ważne, lead, który osiągnie na przykład konkretny scoring, Powinien być automatycznie wysyłany do systemu C R M. Mam nadzieję, że te pięć błędów i sposobów ich rozwiązań może być dla Ciebie istotnych. Sprawdź, czy któregoś nie popełniasz, bo może to być kluczowe i może to być błąd na wagę przynajmniej kilkudziesięciu tysięcy złotych, jak u niektórych naszych klientów. Jeżeli masz dzisiaj taki system Marketing Automation, masz z nim problem i chcesz, żeby pomóc Ci go rozwiązać, pod tym filmem jest link do bezpłatnej konsultacji, wystarczy się zapisać, a wtedy ja albo ktoś z mojego zespołu bardzo chętnie Ci pomożemy. I napisz w komentarzu, czy któryś z tych błędów się u Ciebie pojawił, jak sobie z tym poradziłeś, poradziłaś. Ja bardzo chętnie o tym podyskutuję. Z mojej strony dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!